Gotujemy, Filipku. Tutaj. Tu trzeba zamieszać. Mieszaj.
Mieszaj, gotuj z mamusią.
No mieszaj. No pięknie, gotujemy, tak?
Kaka.
A co dziś na obiad dajesz?
Kaka.
Aha.
Co serwujesz, Filip? Co będzie na obiadek?
Kaka.
Rybka, tak?
Kaka.
No.
Ty tam filmuj, ty tam filmuj Filipka, a nie mnie jak gotuję.
Mm, mm, mm.
No tak, ciebie, nie?
O tata.
Gotuję, tak?
O ato.
<laughs> Tylko nie spadnij z tego krzesła. Mieszaj! Przypala się, popatrz! Przypala się! Mieszamy! No mieszaj!
O.
No udało się!